Już niedługo rozpoczynamy pierwsze ujęcia na zewnątrz. Na zewnątrz temperatura wysoka, ale nie... Zapraszam, zapraszam tutaj! Wszystkich! Zapraszam! Wszyscy, wszyscy tam nie czekamy, nie opieramy się o ściany. Zapraszam wszystkich do mnie tutaj, do mnie, tworzymy wielki, wielki... Dobrze, gdzie my jesteśmy? Teraz tak! Pięknie! Tu mam kardiograf chyba tak zwane wyeksploatowane. Jeszcze nie, jeszcze nie. Czekamy, czekamy, jeszcze momencik, dobrze? No tak się składa, że ja jestem. Zapraszam jeszcze, wypełnijcie tu, zapraszam, zapraszam! Chodźcie, chodźcie! Już mam informację, że Andrzej zbliża się.
Słuchajcie, kochani, wszyscy śpiewamy dla Andrzeja, tak? Tak! Ja powiem 3, 4 i zaczynamy wszyscy refren, okej? Tak! 3, 4.
Nowe życie na śniadanie, pozwól, że cię nim nakarmię. Szczęście nie bój się nakruszyć, wypełnimy nim poduszki. Nowe życie na śniadanie, pozwól, że cię nim nakarmię. Szczęście nie bój się nakruszyć, wypełnimy nim poduszki.
Gdzie jest Andrzej? Gdzie jest Andrzej? Gdzie jest Andrzej? Gdzie jest Andrzej?
Cześć, dzień dobry wszystkim. Że mam ogromną tremę przed tym wszystkim, co się dzisiaj wydarzy, ale troszkę mnie krzepi to, że jest was aż tylu tutaj. Miałem dużą tremę, dlatego że myślę sobie, wakacje, nikt nie przyjdzie. Bardzo, bardzo mi miło, że jest aż taka ilość was i chcę powiedzieć jedno. Liczę na to, że wiecie, po co tu przyszliście. Liczę na to, że wiecie, że sport, który będziemy uprawiać tej jesieni, to sport zespołowy. Więc poza tym, że wszyscy musicie świetnie śpiewać, czego wam życzę, chciałbym wybrać taką ekipę, z którą się po prostu zaprzyjaźnię i z którą będziemy się przyjaźnić nie tylko tej jesieni, ale przez długie lata. Miłego popołudnia życzę wam. I życzę każdej z osób, która się dzisiaj zgłosiła, żebyśmy spotkali się jutro z tą mniejszą grupą. Wszystkiego dobrego. Powodzenia.
Musisz jakoś dzisiaj się zasłużyć czymś, co wielką wagę ma. Skorzystałam na tym, że cię mam. Skorzystałam na tym, że cię dobrze znam. Dałam zimny dotyk, pozwalałam się całować tamtych. To proszę jeszcze więcej, wiesz, jeśli zechcesz bez umiaru, ale daj coś też.
Tej dziewczynie, która czyta list wyblakły, tej kobiecie, która milczy cały dzień, tej, co stawia w noc bezsenną złe pasjanse i ozdabia nadziejami ciemną sień. Niech się niebo nie kojarzy tylko z deszczem, niech się Rzeka nie kojarzy z rzeką łez. Są na świecie dobre okna w dobrym mieście. I ta wiara, że w człowieku człowiek jest.
W końcu powiem ci, co myślę, tak prosto w twarz. Kiedy cię widzę, to się wstydzę, że ciągle nosi ciebie świat. I wiecie, że teraz znam każdą odpowiedź. No powiedz coś, na wszystko masz odpowiedź ostrą. I nie uciekniesz teraz mi, zakrywasz twarz przed ciosem i robisz milion głupich min.
Walls I built, but baby they're tumbling down. And they didn't ever put up a fight, they didn't ever make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened, every rule I had you breaking. Is there reason that I'm taking? I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by. Honey, honey, I can see the stars all the way from here. Can't you see the glow on the window pane? I can see the sun whenever you're near. Every time you touch me, I just melt away. Now everybody asks me what I'm smiling out from ear to ear. But I know nothing's perfect, but it's worth it after fighting through my fears. And finally I found my first, baby, it's you. You're the one I love, you're the one I need, you're the only one I see. Powiedz stary, gdzieś ty był? Smutną minę masz. Pewnieś zwiedził Rzym lub Krym już nie jeden raz. The world is on your case. I could offer you bliss to make you feel my love. I know you haven't made that mind up yet, but I would never do you wrong. I know you're from The moment that we met, know that in my mind where you
Ja nie położę się, zbyt lekką głowę mam, by złożyć ją. Spać, spać, nie mogę zasnąć dziś, chociaż wszyscy dawno spać nie śpią. Przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, naprawdę mogłabym. Choćby i, mam okularów, choćby i godzin 100, choćby się miało to zakończyć, Bóg wie czym. Już wiem, że on ma wiek tak spontaniczny i uroku ma i czaru moc. I jeszcze wiem, że z nim naprawdę mogłabym przetańczyć całą noc, tę noc.
Twoich pragnień. Dobrze wiesz, że to, że oddam siebie, musi działać i działa na mnie. To nie czas, nie mam co stąd iść. Dla mnie mąż z tobą że I keep on falling in when I'm with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, sometimes I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I'll never love someone with I.
Brawo, brawo!